Michał Kirker, witam Państwa we wtorek 4 kwietnia i zapraszam na Jaworexpress. Targi edukacji odbyły się dzisiaj w Jaworznie. Uczniowie szkół podstawowych oraz średnich mogli zapoznać się z ofertami różnych placówek i przemyśleć swoją przyszłość. Targi Edukacji 2023 odbyły się w hali widowiskowo-sportowej MCKiS w Jaworznie. Na uczniów szkół podstawowych, a także średnich czekało mnóstwo ofert i propozycji skierowanych w ich przyszłość. Podczas targów zaprezentowały się jaworznickie licea, technika i szkoły zawodowe, które swoje oferty przedstawiały uczniom podstawówek.
Mamy cztery profile w tym roku: biologiczno-chemiczny, polonistyczno-angielski, biologia angielski i klasycznie matematyka z geografią. Mamy tą szeroką ofertę edukacyjną dla tegorocznych ósmoklasistów. A czym się wyróżniamy? Wydaje mi się, że przede wszystkim atmosferą i tym, co się dzieje u nas w szkole, bo czasami sama siebie przerażam tym, co się dzieje, tym po prostu, jak dużo akcji organizujemy, jak bardzo nasi nauczyciele też nas w tym wspomagają, są z nami, angażują się w wszelkiego rodzaju akcje.
To nasz pan dyrektor wpadł na taki pomysł, żeby otworzyć zespół w naszej szkole, szkołę ponadpodstawową dla dorosłych, no i to będą zajęcia 2 razy w tygodniu. Praktyka zawodowa, będzie to fryzjer, piekarz, mechanik i cukiernik.
W tym roku oferujemy 4 klasy o tych samych nazwach, które do tej pory obowiązywały. Zapraszam tutaj do lektury. Klasa humanistyczna, biologiczno-chemiczna, matematyczno-fizyczna i klasa ogólna. Każdorazowo cieszymy się bardzo dużym zainteresowaniem. To też jest naszą domeną i naszym sukcesem, więc myślę, że i w tym roku osiągniemy duży sukces rekrutacyjny.
Oferujemy naukę w dwóch szkołach popodstawowych, ponadpodstawowych, w technikum oraz w branżowej szkole pierwszego stopnia. W zawodach w technikum technik ekonomista, technik hotelarstwa, technik obsługi turystycznej i technik, zapomniałam, żywienia i usług gastronomicznych. W branżówce pracownik obsługi hotelowej oraz kucharz.
Mamy praktyki zawodowe. Parę lat temu były organizowane zagraniczne. Staramy się teraz cały czas zrobić tak, żeby powróciły do normy po tym całym wirusie, co był. Mamy praktyki na CKZ, który jest tutaj obok nas. Mamy zawody, które się nie powtarzają w innych szkołach w Jaworznie, takie jak fryzjerstwo, budowlanka.
Są zawody zarówno dla dziewcząt, jak i dla chłopców. Przede wszystkim zawody związane z nowymi technologiami, takie jak technik informatyk, technik programista, technik grafiki cyfrowej, poligrafii, technik reklamy. No i te zawody, które są potrzebne w przemyśle, więc technik mechatronik, technik automatyk i technik elektryk.
Oprócz tego proponujemy naukę w branżowej szkole pierwszego stopnia i tutaj mamy dwa zawody, elektryka i elektromechanika.
Znalazło się także coś dla uczniów szkół średnich, którzy powoli zaczynają planować swoją przyszłość. Swoje oferty miały uczelnie wyższe, szkoły policealne czy firmy zajmujące się szkoleniami i poszerzaniem kwalifikacji zawodowych.
Przyszłym absolwentom oferujemy szkolenia z zakresu spawania, dodatkowo z obsługi komputera. Mamy też własne sale szkoleniowe. Oferujemy szkolenia z branży beauty, z rejestracji medycznej i pomocy opiekuna żłobku i nauczyciela w przedszkolu.
Dla uczniów szkół średnich, absolwentów szkół średnich, bo to warunek, żeby przyjść do Medycznej Szkoły Policealnej Województwa Śląskiego, oferujemy szereg zawodów w branży medycznej, m.in. opiekun medyczny, higienistka stomatologiczna, technik masażysta, asystentka stomatologiczna, terapeuta zajęciowy. Kolejna branża to branża społeczna, opiekunka dziecięca, asystent osoby niepełnosprawnej, opiekun w domu pomocy społecznej, a także w branży usługowo-fryzjerskiej, technik usług kosmetycznych oraz nowy zawód będący na rynku dopiero 2 lata, podolog.
Prowadzimy programy profilaktyczne dla uczniów zarówno w szkołach podstawowych, jak i ponadpodstawowych. Dzisiaj właśnie mam ze sobą materiały dotyczące właśnie tych programów oraz też narko i alko gogle. Prowadzę także właśnie warsztaty dotyczące narkotyków, profilaktyki, tutaj też palenia wyrobu z nikotyną, także zachęcam też młodzież i nauczycieli przy okazji do właśnie współpracy w ramach takich właśnie warsztatów.
No mamy takie aktualnie jeden kierunek bezpieczeństwo publiczne, na które faktycznie mamy dość dużo chętnych, już od iluś tam lat dobrych prowadzimy ten kierunek. Wszystko związane z bezpieczeństwem publicznym odnośnie BHP i ochrony przeciwpożarowej. Mamy teraz taką specjalność bezpieczeństwo lotnictwa, kryminalistyka śledcza, i takie specjalności policyjne, wojskowe.
Przede wszystkim kierunki oparte na praktycznym profilu edukacji. Mamy szereg podpisanych umów i porozumień z pracodawcami, w których młodzi ludzie mogą rozwijać swoje pasje, realizować swoje marzenia, bo jednak w pracy spędzamy 1/3 naszego życia. I dlatego tak ważne jest, żeby młody człowiek z liceum dopasował swoje pasje do swojego zawodu i edukował się, rozwijał w tym kierunku, który jest dla niego najważniejszy i optymalny.
Przede wszystkim bardzo bogata oferta kierunków. Mamy zarówno kierunki stricte ekonomiczne, jak finanse, rachunkowość, zarządzanie, finanse i przedsiębiorstwo. Jest naprawdę tego sporo, ale mamy także kierunki na przykład dla humanistów. Mamy dziennikarstwo, komunikacje społeczne, mamy coś dla logistyków, mamy trochę dla informatyków. Tak więc ta oferta kierunków jest taka naprawdę bogata. No i każdy coś właściwie dla siebie znajdzie w tej ofercie.
Posiadamy bardzo wiele kierunków studiów licencjackich, studiów magisterskich, jak również studiów podyplomowych, co też jest ważne.
Mamy kierunki medyczne, bardzo wzbudzają nasze zainteresowanie. Mamy również nasz nowy kierunek, który pojawił się od października, to jest prawo, pielęgniarstwo, od października rusza psychologia w biznesie. Mamy Akademicki Związek Sportowy, co też jest ważne dla młodych osób, które podejmują studia u nas w Akademii WSB. Mamy jak również stypendia socjalne, stypendia rektora, stypendium za najlepsze osiągnięcia sportowe.
Mamy trzy kierunki. Terapię artystyczną, w której mamy specjalność arteterapię, naturoterapię, mamy modern business oraz gry i grafikę interaktywną. Jeżeli chodzi o naturoterapię, to jest to kierunek jedyny w Polsce i mamy tak naprawdę studentów z całej Polski, ale również i z zagranicy.
Tutaj w WSTI mamy ofertę grafikę oraz informatykę, też bardzo dobre, przyszłościowe kierunki.
Wielu młodym jaworznian spodobał się taki sposób poznawania możliwości i wyboru swojej przyszłości.
Możesz się dowiedzieć o różnych zawodach i kierunkach, których możesz się uczyć w przyszłości.
Cieszy mnie, że mogę porozmawiać o szkołach z uczniami i dowiedzieć się, jakie mieli punkty na przykład.
Można dowiedzieć się co i jak w różnych szkołach, bo tego u nas w podstawówkach się za bardzo nie dowiemy.
Tutaj zawsze można się doedukować, dowiedzieć w różnych kierunkach coś ciekawego i tak by bardziej poznać, co się chce robić w przyszłości. I po prostu myślę, że to jest okej sprawa bardzo.
Targi edukacji cieszyły się dużym zainteresowaniem. W piątek wchodzi w życie nowelizacja kodeksu pracy. Pracownicy zyskają możliwość 24 dni pracy zdalnej okazjonalnej.
Już 7 kwietnia zaczną obowiązywać przepisy o pracy zdalnej. Praca zdalna to praca, która będzie mogła być wykonywana całkowicie lub częściowo w miejscu wskazywanym przez pracownika, ale każdorazowo uzgadnianym z pracodawcą. Ponadto będzie funkcjonowała tak zwana praca okazjonalna. Niestety w odniesieniu do pracy wykonywanej całkowicie czy też częściowo w formie zdalnej czeka nas duży formalizm, a pracodawców zwiększone koszty. Ci pracodawcy, którzy będą chcieli umożliwić swoim pracownikom wykonywanie pracy w formie zdalnej, będą musieli określić m.in. zasady pracy zdalnej, na przykład w regulaminie pracy zdalnej, ale przede wszystkim będą musieli zapewnić takiemu pracownikowi materiały, narzędzia pracy, urządzenia techniczne niezbędne do wykonywania pracy w formie zdalnej, a nawet będą zobowiązani do pokrywania kosztów energii elektrycznej oraz usług telekomunikacyjnych bezpośrednio związanych z pracą zdalną. Praca okazjonalna jest to specjalny, odformalizowany rodzaj pracy zdalnej, która będzie mogła być wykonywana wyłącznie na wniosek pracownika i w wymiarze nieprzekraczającym 24 dni w roku kalendarzowym.
Z tej wspomnianej puli 24 dni pracownicy będą mogli skorzystać także w bieżącym roku, pomimo że przepisy dotyczące pracy zdalnej wchodzą nam w trakcie roku. Musimy także pamiętać, że wspomniany limit 24 dni on nie będzie mógł być rozszerzany. Cechą odróżniającą pracę okazjonalną od pracy zdalnej jest mniejsze sformalizowanie. W zasadzie pracę okazjonalną możemy porównać do znanego sprzed okresu pandemii tak zwanego home office. W odniesieniu do pracy okazjonalnej ustawodawca zdecydował o wyłączeniu większości przepisów mających zastosowanie do pracy zdalnej. Oznacza to, że w przypadku pracy okazjonalnej pracodawca nie ma tych wszelkich obowiązków związanych choćby z ustalaniem zasad wykonywania pracy zdalnej, ale przede wszystkim nie ma obowiązku ponoszenia kosztów związanych z wykonywaniem przez pracownika pracy właśnie w tej formie. Pracodawca nie będzie związany wnioskiem pracownika o pracę okazjonalną. Pamiętajmy, praca okazjonalna to nie jest urlop na żądanie. Pracodawca będzie mógł odmówić zgody na pracę okazjonalną nawet tak zwanemu pracownikowi uprzywilejowanemu. Co to oznacza? To oznacza, że pracodawca będzie mógł odmówić pracy okazjonalnej na przykład pracownicy w ciąży, pracownikowi wychowującemu dziecko do 4. roku życia, czy na przykład pracownikowi, który jest rodzicem dziecka niepełnosprawnego. Jeśli jednak okazałoby się, że pracownik samowolnie zdecydował się o wykonywaniu pracy w formie zdalnej, wówczas naraża się na wszelkie konsekwencje przewidziane prawem pracy, w tym na rozwiązanie stosunku pracy w trybie dyscyplinarnym.
Na zakończenie zapraszamy na spotkanie z przyrodnikiem Piotrem Grzegorzkiem.
Poznamy rannika wiosennego Eranthis cilicica z rodziny jaskrowatych, Ranunculaceae. Ubiegłoroczny cykl filmowy zdominowały rośliny zielne. W tym roku także będą się one pojawiać. Oto siódmy taki bohater. Zanim przejdę do meritum, przypomnę gatunek, który prezentowałem w 2020 roku na przykładzie tego, co widziałem w Miejskim Ogrodzie Botanicznym w Zabrzu. To rannik zimowy, Eranthis hyemalis, który ma w obyczaju kwitnąć w lutym. Czasami robi to już w styczniu. Tak to wyglądało w tym miejscu w dniu 14 lutego 2020 roku. Prawie tak samo kwitnące rośliny udokumentowałem na klombie w Skawinie. To było 28 lutego 2023 pod kapliczką przy kościele pod wezwaniem świętych Szymona i Judy Tadeusza. Wówczas byłem przekonany, że to rannik zimowy.
Ale po dokładnej analizie wyszło mi, że on wiosenny. Tego dnia kwiaty były stulone. Inną charakterystyczną cechą gatunku jest winno-czerwone zabarwienie roślin na początku wegetacji. Zakwita później, ale także w trakcie przedwiośnia. Generalnie jest to drobiazg. Dobrze prezentuje się w towarzystwie innych wiosennych geofitów. Większość osobników nie przekracza 15 cm wysokości. Wygląd bohatera tego filmu jest bardzo charakterystyczny. Ojczyzną gatunku jest Turcja i północny Irak. Roślina jest rzadko uprawiana, ale już dostępna w handlu. Zatem, jeśli zechcecie, możecie ją mieć. Gatunek dość szybko kończy wegetację. W Skawinie w dniu 22 marca były już zawiązane owoce zwane mieszkami. Roślina będzie jeszcze jako tako wegetowała do początku lata, gromadząc zapasy. Potem bulwa będzie tkwiła w ziemi, czekając do początku kolejnego sezonu wegetacyjnego i tak rok w rok będzie zwiastowała początek kolejnego sezonu w ogrodzie. Obydwa gatunki są do siebie bardzo podobne. Absolutną pewność daje obejrzenie bulwy. U rannika wiosennego jest ona zaokrąglona i stosunkowo gładka, zaś u zimowego nieregularna o nierównej powierzchni.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jaworexpressu. Dziękujemy i do zobaczenia jutro.